Powiat opatowski jeszcze w tym roku zwróci niewiele ponad milion subwencji oświatowej ogólnej. Zwrot środków to efekt nieterminowego uzupełnienia dokumentacji kwalifikowanych kursów zawodowych, głównie w ożarowskim zespole szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Zobowiązanie, które trzeba spłacić, było jedną z przyczyn odwołania Marcina Stańczyka z funkcji dyrektora placówki. Niebawem były dyrektor prawdopodobnie będzie się tłumaczył w prokuraturze, bo zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Marcina Stańczyka w nadchodzącym tygodniu zamierza złożyć Zarząd Powiatu Opatowskiego. Sesja Rady Powiatu Opatowskiego, mówiąc żartem, nie byłaby ważna, gdyby nie poruszono spraw związanych z zespołem szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Ożarowie. Tak też było podczas czwartkowej sesji budżetowej, choć przy ponad 150-milionowym budżecie powiatu konieczność zwrotu jednej dużej bańki to kwota niewielka, ale mogłaby być wkładem własnym w jakimś projekcie.
Wyczerpaliśmy całą ścieżkę odwoławczą odnośnie decyzji ministra finansów o zwrocie subwencji, która była nienależnie powiatowi naliczona. Przypomnę, że to ma związek ze szkołą w Ożarowie. Jednym z powodów odwołania dyrektora w Ożarowie właśnie były błędy w naliczeniu tej subwencji i te błędy kosztują powiat dzisiaj około miliona złotych. Miliona złotych, które mogliśmy przeznaczyć na programy edukacyjne, na bieżące remonty, zarówno w oświacie, czy w drogownictwie, czy też służbę zdrowia.
Podobnie jak starosta Staniek uważa, że milion złotych to duża kwota, członek zarządu powiatu Kazimierz Żółtek.
Milion złotych to dużo, bo otrzymywaliśmy takie środki pomocowe do budżetu, w których udział własny był 2%.
Nieprawidłowości stwierdzili kontrolerzy Najwyższej Izby Kontroli. Powiat mógłby odwoływać się w tej sprawie do sądu administracyjnego, jednak z tej opcji nie skorzystano.
Moglibyśmy się jeszcze odwoływać do sądu, natomiast uznaliśmy, że to odwołanie byłoby nieskuteczne, ponieważ nie mieliśmy argumentów odwoławczych i stwierdziliśmy również, że odsetki, które powiększałyby tylko tą kwotę, byłyby nadto obciążeniem dla powiatu. Przypomnę tylko, że gdybyśmy tej uchwały dzisiaj nie podjęli, a podjęlibyśmy ją w poniedziałek, to już 72 tysiące więcej odsetek musielibyśmy zapłacić.
Zarząd powiatu robił wszystko, aby nie musiał zwracać pieniędzy. Kazimierz Żółtek, członek zarządu powiatu, powiedział, że mimo starań udało się pomniejszyć kwotę do zwrotu tylko o kilka tysięcy.
W piśmie tym jest uwidocznionych wiele działań Zarządu Powiatu w Opatowie, aby kwotę ponad miliona złotych, która została nam wyznaczona do zwrotu w kwietniu bieżącego roku, pomniejszyć, aby udowodnić instytucjom kontrolującym, że niedopatrzenia dotyczące dat jakie zostały wpisane w systemie informacji oświatowej, to jednak, mimo że tamte uchybienia powstały, te kursy się odbyły. Te szkolenia zostały wykonane, żeby po prostu to uwzględnić. Udało się z tej kwoty 1 000 000 złotych, wskutek działań zarządu powiatu, urwać kilka tysięcy.
Powiat środki musi zwrócić. Warto podkreślić, że pieniądze nie zostały zdefraudowane, bo zajęcia były prowadzone.
Zajęcia w KKZ-ach odbywały się przez cały rok. Nauczyciele, którzy uczyli w tych KKZ-ach, mieli wypłacone pensje, natomiast błędem było, nie dopełnili procedury formalnej i w terminie złożenia odpowiednich wniosków w systemie informacji oświatowej.
Do sytuacji byłej i obecnej w ożarowskiej placówce odniósł się Andrzej Gajek, który poinformował, że zarząd złoży zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez byłego dyrektora Marcina Stańczyka. Informację członka zarządu potwierdził starosta Tomasz Staniek.
Takie zawiadomienie w przyszłym tygodniu zostanie skierowane. Mówimy o niegospodarności i też o przekroczeniu uprawnień.
Nie pomyliliśmy się, twierdząc kilkanaście tygodni temu, że to organy ścigania i wymiar sprawiedliwości będą ostatecznie zajmować się odwołaniem dyrektora Stańczyka. Z Opatowa Jerzy Strzyż, STV Info.